Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj sobie też wysłuchamy troszkę naszego pastora Lewandowskiego i zadamy sobie jedno pytanie, które rozłoży praktycznie cały ten reformowany kalwinizm na łopatki. Zwrócimy sobie uwagę na pewne rzeczy i zadamy jedno pytanie. Jedno pytanie. I kalwinizm się rozłoży jak karciany domek. Nie będę przedłużał, ale troszkę sobie tu podsłuchamy naszego pastora Lewandowskiego. No i przyjrzymy się pewnym rzeczom. To jest mniej więcej od tego czasu, co skończyliśmy wczoraj.
Siebie i nie mamy prawa, by żyć grzesznym, starym życiem. Amen? Jednak pojawia się tu pytanie, czy jest to możliwe do zrealizowania przez nas w 100%.
No właśnie, żyć bezgrzesznie, nie? Czy jest to dla nas możliwe do zrealizowania? No, to jeszcze nie jest to pytanie, to jeszcze nie jest to, do czego zmierzam. Jeżeli człowiek nie ma wolnej woli, łaska Boża tylko w człowieku działa, to co, łaska Boża jest za słaba, żeby ta łaska zrealizowała w człowieku zamysł Boży w 100%? No bo przecież współpraca człowieka z łaską Bożą jest sprzeczna z teologią protestancką, nie? Łaska, łaska, teologia łaski, łaska, łaska, hiper łaska, hiper to, hiper siamto, nie? Ile razy tutaj poruszamy na kanale temat łaska i wysiłek człowieka, współpraca człowieka z łaską i łaski z człowiekiem, no to się rozpętuje tutaj piekło, nie? Łaska, łaska, że my nie znamy łaski. No to dobrze, jest w nas łaska, ja nie muszę z nią współdziałać. To ta łaska Boża jest za słaba, żeby zrealizować we mnie w 100% zamysł Boży, świętość Bożą? No przecież to już powtarzam troszkę to, co my mówili wcześniej w odniesieniu do nagrania pastora Lewandowskiego, który mówił, że jakiś ludzki dodatek do tego naszego dzieła zbawienia jest diabelski. No to co? A to jeżeli ja nie mogę nic z siebie dać, wszystko za mnie łaska robi, to co? Ta łaska nie dopełnia tego w 100%? Powinna chyba, nie? No ale jednak nie. Czyli jednak gdzieś ta łaska trochę zostawia miejsca na grzech u bezwolnego człowieka, bo człowiek w kalwinizmie nie ma wolnej woli. Jest jej pozbawiony. Bóg łapie za mordę, za przeproszeniem i koniec, nie? Człowiek nie ma wyboru.
Jednak pojawia się tu pytanie, czy jest to możliwe do zrealizowania przez nas w 100%?
No ten.
Nie. I tu się zaczyna problem. I tu się zaczyna problem. Gdy Bóg dał nam nową naturę, gdy narodził nas na nowo, gdy przypisał nam sprawiedliwość swojego Syna, usynowił nas, to nadal pozostaje jeszcze jeden ważny problem do załatwienia. Tym problemem jest grzech. Nawet gdy jesteś zbawionym człowiekiem, codziennie masz do czynienia z grzechem. Dlaczego tak jest? Ponieważ Bóg nas zbawił, a nie uczynił doskonałymi. Bóg nas zbawił, a nie uczynił bezgrzesznymi. Tego w Biblii nie znajdziecie. Bóg nas zbawił, ale jeszcze nas stąd nie zabrał. Bóg nas uwolnił od panowania grzechu. Naszym Panem stał się Chrystus, ale nie uwolnił nas z ziemskich ciał, w których grzech staje się po prostu zrealizowany. Bo gdy nie ma ciała, Paweł mówi, gdy nie ma życia, nie ma grzechu. Więc jeżeli żyjesz w starym ciele, no bo żyjesz, nie jesteś duchem, jesteś człowiekiem, to grzech przez twoje ciało staje się realizowany. I dlatego w naszym życiu ciągle istnieje problem grzechu. Niemal codziennie upadamy.
W naszym życiu istnieje ciągle problem grzechu, niemal codziennie upadamy. Słusznie i naukowo. Święty Jakub w trzecim rozdziale mówi, że wszyscy wielokroć upadamy, codziennie upadamy. Kalwinizm, pozbawiając człowieka wolnej woli, głosi wobec i wszem, tak, żeby i wszem i wobec, i wobec i wszem, że człowiek nie mający wolnej woli, człowiek nie ma władzy sprzeciwić się Bogu. Człowiek się nie może sprzeciwić Bogu. I teraz owo pytanie, które rozkłada tutaj wszystko na łopatki jak karciany domek. Grzech, o którym mówi pastor Lewandowski, który popełniamy. Grzech jest sprzeciwem wobec Boga, czy nie? Człowiek nie ma władzy się sprzeciwić, ale jednocześnie grzeszy. Więc jeżeli człowiek grzeszy, sprzeciwia się Bogu, czy nie? Jeśli grzech jest sprzeciwem wobec Boga i człowiek kalwinista grzeszy, to znaczy, że sprzeciwia się Bogu.
Ale nauka kalwińska, reformowana, kalwinizm głosi, że człowiek nie może się sprzeciwić Bogu. Teraz kalwinizm ma tutaj dwie opcje, jedna bardziej karkołomna od drugiej, typu robienie szpagatów na drucie kolczastym. Udowodnić i wykazać, że grzech nie jest sprzeciwem wobec Boga i w konsekwencji wykazać, że Bóg toleruje grzech. I kiedy słucha się profesora Guza, jednego z najwybitniejszych znawców błędów reformacji w Polsce, bardzo często właśnie porusza <clears throat> ten aspekt, że Bóg też musi być, że w kalwinizmie, w tych reformacji, tak, w tych myślach reformacyjnych, może nie we wszystkich, tak, ale że Bóg musi być źródłem zła. Bo skoro człowiek nie ma wolnej woli, tak, prawda, i nie może mu się sprzeciwić, to jak zgrzeszy, to co? No nie może mu się sprzeciwić, więc grzech musi być, nie może być sprzeczny z Bogiem, tak? A skoro nie może być sprzeczny z Bogiem, to znaczy, że Bóg musi w taki czy w inny sposób tolerować grzech. A jeśli nie toleruje grzechu, a człowiek grzeszy, to znaczy, że ma wolną wolę i może mu się sprzeciwić. Tak? A więc pytanie, czy grzech jest sprzeciwem wobec Boga, czy nie? Jeśli tak, to dlaczego kalwinista się sprzeciwia przeciwko Bogu, skoro nie ma wolnej woli? Nie może Bogu powiedzieć nie, bo nie ma wyboru, nie ma wolnej woli. Więc jeżeli bezwolny człowiek, joystick w ręku Boga upada, to znaczy, że Bóg tym joystickiem tak robi, żeby człowiek po prostu, mówiąc przykładowo, zamiast do kościoła poszedł do baru się zalać jak szpadel, mówiąc kolokwialnie. Że Bóg to chce i to jego pójście do baru, nawalenie się i może jeszcze tam spełni jakieś tam upojna noc z panienką, że to nie sprzeciwia się Bogu.
Jeżeli kalwinizm powie, że to się nie sprzeciwia Bogu, no to biblijnie należałoby wykazać, że Bóg toleruje grzech. Jeżeli kalwinizm powie, że Bóg nie toleruje grzechu, to znaczy, że muszą uznać, że człowiek może się Bogu sprzeciwić. Co z kolei przeczy temu, co głoszą, że nie może się sprzeciwić Bogu. Taki to jest kalwinizm, moje kochani. Jest bardziej zakręcony niż korkociąg w butelce do wina. Ale nic na to się już nie poradzi. On taki był od początku, jest i pewnie będzie taki, dopóki będzie istniał ten kalwinizm. Czy będzie istniał do końca świata? Oby nie. Ale no, chyba się nie zanosi na to, żeby się jeszcze w tym tygodniu skończyła ta herezja. Więc drodzy tam wyznawcy kalwinizmu, proszę ładnie odpowiedzieć na pytanie, czy grzech jest sprzeciwem wobec Boga, czy nie. Bo jeśli tak, to znaczy, że człowiek może się sprzeciwić Bogu. A jeśli się może sprzeciwić Bogu, to znaczy, że wasza teoria o tym, że człowiek się nie może sprzeciwić wobec Boga, jest kłamstwem. Tak, ja wiem, wy nie znacie teologii reformowanej, wy musicie się nowo narodzić. Nie, my się nie musimy na nowo narodzić, a teologię reformowaną Kościół przez 5 wieków poznał bardziej niż wam się wydaje. Takie wasze zagrywki to tylko zasłona dymna, żeby zakryć to, że wy sami po prostu się nie łapiecie w waszych kłamstwach, braku logiczności, prawda, tylko taki rakiem, rakiem puścić za świecę dymną. O, wy nie rozumiecie. Nie, wy nie rozumiecie tego, co wierzycie. Wy nie jesteście, wy łamiecie wszelkie zasady logiki. I jak się wam to pokazuje, to na siłę próbujecie odwracać kota ogonem, jakąś świecą dymną. Że my nie rozumiemy, że kalwinizm tego nie uczy, tak nie uczy, że uczy, bo uczy, ale nie uczy, ale jest tak, jak jest, jesteście jednym wielkim wysypiskiem po prostu śmieci, w których się nie łapiecie. Pozdrawiam i myślcie.